Dzień dobry, dzień dobry i witam serdecznie w kolejnym, czwartym już odcinku z serii Humoreski biurowe, czyli przesuwania granic absurdu, ciąg dalszy. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o odwadze oraz o tym, w jaki sposób jej nie zwiększać. Siadajcie więc wygodnie, weźcie swój ulubiony napój i przesuńmy ponownie tę granicę absurdu. Zacznijmy może od takiego małego wprowadzenia. Moja babcia, notabene wspaniała i silna kobieta, ma w zwyczaju mówić, że tak na dobrą sprawę to wszystko jest dla ludzi, ale do tego wszystkiego to trzeba jeszcze podchodzić z głową. Że wszystko w nadmiarze może nam zaszkodzić i to, co pozornie jest dla nas fajne czy nieszkodliwe, dla innych może być wręcz utrapieniem i jeśli sami nie potrafimy siebie kontrolować. Sytuacja pierwsza. Odwaga. Ostatnio wpadł nam w ręce projekt, który nie dość, że sam w sobie jest ciekawy, to dodatkowo na miejsce w bardzo egzotycznym i po raz pierwszy odwiedzanym przez nas kierunku. Dość wiedzieć, że jedyny opłacalny, a jednocześnie najszybszy i najbardziej racjonalny środek transportu tam to samolot. Z uwagi na wielkość projektu i obsady oraz chęć uczynienia życia łatwiejszym dla naszych pracowników, organizujemy loty w taki sposób, by jak największą liczbę pracowników wysłać jednym lotem. Wiadomo, w grupie raźniej to raz, a dwa, w przypadku problemów łatwiej o znalezienie jakiegoś rozwiązania. No i tu się zaczyna akcja właściwa. Nie pamiętam dokładnie, jaki to był dzień, ale gdzieś w przedziale wtorek-czwartek. Przyjmijmy zatem, że był to wtorek, godzina 9 rano. Planowo chłopaki winni być już na miejscu, na mieszkaniu i oczekiwać dnia kolejnego, w którym to mieli rozpocząć pracę. Dzwoni telefon. Na wyświetlaczu widnieje nazwisko pracownika, który właśnie powinien być już na mieszkaniu, na projekcie. No to zagajam. No i jak tam, podoba się kwatera, wszystko z nią okej?
No właściwie to nie wiem, bo głupio wyszło, ale <laughs> no nie poleciałem.
Odpowiada głos w słuchawce. Mówię, czekaj, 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 czekaj. Jak to nie poleciałeś?
No tak to, nie wpuścili mnie na samolot.
Co? Dlaczego? Przecież bilety, bagaże, transport, wszystko było dogadane.
Nie wiem dlaczego.
Aż tak smutna żaba. Dzwonię więc do prowadzącego tę wycieczkę i pytam, co się stało się, że pan, na potrzeby historii niech będzie to Papkin, że pan Papkin nie poleciał.
A bo wiesz, głupio wyszło, hehe. Chłopaki dla odwagi postanowili sobie nieco hehe dziabnąć. Uznajmy, że sok z gumi jagód, no i Papkin lekko przedobrzył.
Ja mówię, co to znaczy lekko przedobrzył?
No generalnie był w stanie mocno wskazującym. Większość była, ale on był dość konkretnie i przez to nie wpuścili go na samolot. Przynajmniej taka jest oficjalna wersja.
No okej, dobra, dzięki, wyjaśnię to. Ponowny telefon do Papkina. No, panie Papkin, to jak to finalnie było, co? To było powodem tego, że nie wpuścili pana na samolot, tylko błagam, proszę mi tu bez ściemy, bo bajki to pisać ja, ale nie mnie.
Ech, no dobra, panie parlamencie, bo głupia sprawa. Ja pierwszy raz samolotem miałem lecieć. Nieco się bałem i kupiłem sok z gumi jagód. Wypiłem to na raz i było tego trochę za dużo. Ale ja obiecuję, ja już się nie boję, ja wszystko dogadam, polecę, nie ma problemu.
Sprawą na dobrą sprawę zajęły się osoby decyzyjne i finalnie Papkin nie dość, że musiał przełamać strach w inny sposób, to musiał również lecieć sam. Oczywiście doleciał, trafił do pracy, wszystko jest ok. Sytuacja druga. Panie parlamencie, ale mi się to pierwszy raz zdarzyło. Naprawdę? Mamy środę, godziną 8:10. Ja ledwo wszedłem do biura, a tu już dzwoni telefon. Na wyświetlaczu widnieje nazwisko prowadzącego z jednego projektu. Znamy się już na dobrą sprawę z innego projektu, który, że tak powiem, no ja koordynowałem, także no jak najbardziej nasze rozmowy już wyglądają mniej formalnie, a bardziej luźno.
No witam, panie parlamenta!
Rozbrzmiewa w słuchawce jak zwykle optymistyczne powitanie. No siemanko byczku, jak tam zdrowie? Zagajam. A dziękować, dziękować, dobrze, a twoje? A mówię, a dziękować, dziękować, nie narzekam. Co tam się dzieje, w czym mogę pomóc? A bo słuchaj, pracuje u nas taki jeden chłop, nazwijmy go rejent, wciąż na okresie próbnym, człowiek podchodzący pod 50. poziom doświadczenia zawodowego, jak i życiowego. Osobiście nic do niego nie miałem, ot zwykły, prosty facet, który całe życie właściwie pracował fizycznie. No więc pracuje sobie ten rejent i kurczę, coś z nim chyba jest nie tak. Co prawda dopiero rozdzielam zadania, ale coś mi tu kurczę nie gra. Ja mówię, co masz na myśli, że ci nie gra? A bo słuchaj, jakiś taki lekko zakręcony chodzi, jakby mu się język plątał w trakcie mówienia, mówi jakoś tak cicho, powoli. Czy on jest na coś chory? No mówię, że no z tego co mi wiadomo, to nie, na rozmowie taki nie był. Myślę sobie i myślę, mówię, słuchaj, ty, wiesz co, zrobimy tak, ja sobie do niego zadzwonię i zobaczę co i jak. Rozłączyłem się, jak mówiłem, tak też zrobiłem. Dzwonię do rejenta. Dzień dobry, witam serdecznie, pan parlament z tej strony, panie rejencie, jak tam zdrowie, wszystko ok?
A dzień dobry, panie parlamencie, tak, a o co chodzi?
A wie pan co, tak pytam, lekko zmieszany odpowiadam, bo rutynowo obdzwaniam świeżych pracowników w celu takiej jakby kontroli, jak tam na projekcie, jak się pracuje, czy są może jakieś ale co do kwatery, co do kolegów, z którymi pan mieszka i tak dalej, i tak dalej.
A to nie, wsio dobrze.
Aha, no to bardzo mnie to cieszy. W takim razie dziękuję pięknie za rozmowę i życzę przyjemnego dnia. Ponowny telefon do prowadzącego. Mówię, byczku, słuchaj, rozmawiałem z rejentem. No i co? I co? I co? Dopytuję niecierpliwie. Słuchaj, masz na budowie alkomat? Nie zabrałem z poprzedniej roboty właśnie i to jest problem, bo... Dobra, słuchaj, nie ma problemu. Weź wsiądź w auto, Jedź do najbliższej apteki i kup takie jednorazowe alkomaty. Wiadomo, nie jest to nic w 100% skutecznego i miarodajnego, ale już da nam szersze spojrzenie na ten problem, tak? Jeżeli będzie stawiać opór przy badaniu, to powiedz, że jest to na moje polecenie. A do tego samego badania, do czasu samego badania, powiedz mu, żeby czekał w kontenerze i pod żadnym pozorem nie dopuszczaj go do pracy. Jak ustaliliśmy, tak też się stało. Pierwszy test 0,97 promila. Drugi test po 2 godzinach 0,6 promila. Niby tendencja spadkowa, ale nie zmienia to faktu, że jest pod wpływem. No nie ma co się oszukiwać, tak? No i mając te informacje, dzwonię do rejenta drugi raz. Halo, rozbrzmiewa głos w słuchawce. No witam pana rejenta, chciałby mi coś pan powiedzieć? Nie, chyba nie, a co? Panie rejencie, ja się w przepychanki bawić nie lubię, zatem pytam ponownie. Czy chce mi pan o czymś powiedzieć? A, no może chodzi o to, że ja tam dwa piwka wieczorem wczoraj wypiłem. Proszę pana, odpowiadam. Mając o 8 rano 0,9 promila, to nie mogły być tylko dwa piwka. A przynajmniej nie wieczorem. O tam może faktycznie to wina tego, że nie jadłem kolacji i te 4 piwka nie zdążyły się przyswoić. Ja mówię, chwila, moment, 4? Przed chwilą pan powiedział, że 2. Tak? Nie no, 4. I co teraz będzie, bo ja mogę normalnie prasować. Ja mówię, jak normalnie? Panie, pan w wydychanym masz nadal 0,6 promila. Proszę nie wyprowadzać mnie z równowagi, bo nie chcę być niemiły, zwłaszcza w stosunku do starszych ode mnie. O panie parlamencie, ja tak pierwszy raz mam, przysięgam, ja tak to nigdy. Ja zawsze 2-3 piwka na wieczór i rano wszystko jest okej. To przez ten brak kolacji, na pewno. Proszę pana rejenta, obiecuję, to już się więcej nie powtórzy, tak strasznie mi przykro, obiecuję. Mówię, panie rejencie, panu nie jest przykro, bo to się stało, tylko dlatego, że został pan złapany za przysłowiową rękę. I wiem, że to się więcej nie zdarzy. Och, dziękuję, to ja wracam. Proszę mi nie przerywać, bo nie skończyłem. To się nie powtórzy, bo nie będzie takiej okazji. Jedyne miejsce, gdzie pan wróci, to do domu. I to nie na projekcie, tylko w Polsce. A proszę pana, pana parlamenta, ja proszę, rodzina mnie ukatrupi, jak się dowie. Proszę tego nie robić, ja... Proszę pana, każdy czyn ma swoje konsekwencje i dobrze pan o tym powinien wiedzieć. Proszę się spakować, o 20 będzie pan mieć transport do Polski. W tym momencie pozostawienie pana w firmie mogłoby zaszkodzić nie tylko dobremu imieniu firmy, ale również mogłoby doprowadzić do jakiejś tragedii. Jest pan w ogóle tego świadom? Tak, jestem, ale proszę mi zaufać. Ja więcej tak nie zrobię. Wiem to. Do zobaczenia jutro w firmie. Zapraszam w celu zdania narzędzie i rozliczenia się z firmą.
Finalnie, tak jak ustaliliśmy, tak też się stało. Rejent przyjechał, zdał sprzęt i tyle żeśmy go widzieli. W każdym razie, jaki z tego morał? Otóż śniadanie i kolacja są bardzo ważne. A tak poza tym to wszystko jest dla ludzi, ale wszystko w nadmiarze potrafi zaszkodzić i znajmy umiar i panujmy nad nałogami. A czy u was w pracy były jakieś ciekawe historie z używkami w roli głównej? Podzielcie się w komentarzach swoimi historiami i przemyśleniami na ten temat. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!